Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj jest poranek. Tak jak zazwyczaj teoretycznie jest poranek, ale czasami nagrywam wieczorami, a dzisiaj faktycznie jest poranek i pokażę Wam, co się dzieje właśnie. Właśnie mamy zjazd online seminarium w Tanzanii. Pastor Jim Sesi mówi. Specjalnie go trochę ściszyłem teraz, żeby nagrać ten odcinek. Jest to taki wyjątkowy czas dla mnie. Zawsze ten tydzień muszę wstać na 6, od 6 do 15 mam niekoniecznie swoje wykłady, ale zawsze jestem obecny, bo po prostu trzeba pilnować, żeby faktycznie wszystko szło tak, jak powinno iść. A dzisiaj list do Rzymian, 13 rozdział i chciałbym powiedzieć o tym, że właśnie, że władza świecka jest po to, żeby nie na próżno nosić miecz. Innymi słowy, władza świecka, i to jest, myślę, bardzo ważne, nie jest po to, żeby okazywać łaskę, ale jest po to, by być, można powiedzieć, takim narzędziem Bożej odpłaty. I to jest, myślę, jedna z takich mniej oczywistych rzeczy. Znaczy, oczywiście król może przebaczyć, król może w jakiś tam sposób okazać łaskę komuś, nie wiem, nie zabić, chociaż mógłby zabić i tak dalej. Natomiast jakby chodzi o to, żeby jakby oddzielić Kościół od państwa. Problem jest taki, że na Zachodzie Kościół od państwa nie jest oddzielony, a nie jest oddzielony dlatego, że po prostu ludzie jakby zapomnieli o tym, że istnieje w ogóle Kościół i jakby i patrzą na państwo właśnie jak na dobrego ojca. Znaczy problem jest taki, że dobrym ojcem jest Bóg. Dobrym ojcem jest Bóg okazujący swą łaskę w Jezusie Chrystusie. I Jezus Chrystus przyszedł nie po to, by stać się naszym prezydentem, ale by stać się naszym arcykapłanem i prorokiem i królem. I przyszedł, założył swój kościół, a nie założył, nie wiem, państwa świeckiego. Więc oczywiście to świeckie państwo, ono jest pod wpływem Ewangelii, powinno być i generalnie dobrze jest, jeśli właśnie w taki służebny sposób władze państwowe patrzą na siebie. Natomiast powinny ciągle rozumieć, że ich zadaniem jest być narzędziem odpłaty. I to jest trochę surowe, to jest trochę przykre. Myślę, że nikt nie lubi takiego przykrego obowiązku, ale właśnie takie jest zadanie. Znaczy, problem jest taki, że jeśli nie ma nie ma tego narzędzia odpłaty, tej sprawiedliwej, słusznej, surowej może, ale sprawiedliwej i słusznej odpłaty, no to pojawia się degeneracja od środka społeczeństwa, tak? Znaczy, jeśli, no niestety trzeba uczciwie powiedzieć sobie, że jeśli nie ma kary za pewne określone działania, to one się rozprzestrzenią, one będą popularne, one się będą zdarzać, więc po prostu, no tak jest, że niektórych osób nie odstrasza nic innego, prócz właśnie tego, że jest jakaś kara. I dlatego władza nie na próżno ma miecz u boku nosić, dlatego nie na próżno go nosi generalnie. Natomiast właśnie chodzi o to, żeby jednocześnie nie próbowała jakby spełniać takiej roli Kościoła ostatecznie, ja bym powiedział, roli Kościoła, który edukuje, który jest łagodny, który właśnie okazuje łaskę, miłosierdzie i tak dalej. Także co? Także taki mamy porządek od Boga. Jest instrument odpłaty, jest instrument łaski. Kościół głosi łaskę, państwo powinno być po prostu narzędziem sprawiedliwości. I myślę, że warto o tym pamiętać i warto nie oczekiwać niczego innego od jednego, ani od drugiego. Panie, bądź uwielbiony, bądź tym, który nas strzeże i zachowuje przy sobie, i prosimy Cię, Panie, żebyśmy właśnie doświadczali Twojego błogosławieństwa przez właściwe rozumienie zadań różnych instytucji, jakich powołujesz, Panie, między innymi państwa i Kościoła. I proszę, Panie, żebyśmy właśnie widzieli to jasno i w tym wszystkim widzieli Twoją opiekę i Twoje prowadzenie. Amen. Z Bogiem i do zobaczenia.